Wierzę i wyznaję. Podczas tortur święty Andrzej Bobola przemawiał tak do prześladowców. Mówił wśród cierpień, że jeden jest Pan Bóg prawdziwy, tak jak jeden jest prawdziwy Kościół święty, jedna prawdziwa wiara katolicka, objawiona przez Chrystusa Pana, głoszona przez apostołów. Za nią, tak jak apostołowie i wielu męczenników, także ja chętnie cierpię i umieram. Ofiara z życia została spełniona. Wszystko, czym był święty Andrzej, oddał Panu Bogu. Modlitwa. Prosimy Cię, święty Andrzeju, mężny i nieustraszony siewco Boży, abyś nam wyprosił zrozumienie cnoty i wielką miłość Zbawiciela, tak byśmy byli gotowi służyć Mu aż do krwi wylania. Amen.